W końcu nadszedł moment, na który setki kibiców czekały z niecierpliwością. Przed nami kolejny wieczór piłkarskich wrażeń. Proszę zapiąć pasy i przygotować się na show. Są dziś z Państwem Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Przed nami dawka emocji z rumuńskiej Superligi. To, co już, Jacku, wiemy na pewno, to to, że czeka nas spotkanie w rozmiarze X X L.
No, myślę, że czeka nas tu dziewięćdziesiąt minut dobrej piłki. Oby obydwie ekipy stanęły na wysokości zadania.
Dzisiejszy skład widoczny będzie na ekranie. Zespół zagra ustawieniem jeden cztery pięć jeden, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
Znani są z tego, że wysoko zastawiają pressing i chyba dzisiaj będzie podobnie.
Tak sądzę. Lubią przejąć piłkę jak najbliżej bramki rywala, bo dzięki temu łatwo przychodzi im stwarzanie sobie sytuacji strzeleckich. Ale też taka strategia wymaga doskonałej organizacji gry i ciężkiej pracy na całym boisku. Oby nie zabrakło im sił.
Thank you. Enjoy the game.
No i gra ruszyła. Popatrzmy. Wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje indywidualny rajd? Ma piłkę głęboko na połowie rywala. Spokojna interwencja, zagrożenie oddalone. Wymieniają teraz piłkę cierpliwie, ale szybko. Szukają błędów w defensywie. Ale budowana akcja ofensywna bierze jednak w łeb. Nic z tego nie będzie. Na skrzydle jest sporo przestrzeni, może zaatakować. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu.
Cierpliwie przygotowują natarcie. Póki co mamy remis. Pewna interwencja w obronie. Cooper. Pił gwizdek. Wstrzymana na chwilę gra, bo chyba mamy kontuzję. Oj, nie wygląda to dobrze.
Would Phil Jones, that's Phil Jones, please contact your nearest steward. Thank you.
Rzut sędziowski. W ten sposób wrócimy do gry. Alibek. Tak się powinno stopować ataki rywala. Obiecująca akcja, ale czy rozwinie się w coś konkretnego? Ale ten obiecujący atak kończy się stratą. Alibek. Mamy remis. Spokojnie teraz przygotowują atak. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki.
W pierwszej połowie obie drużyny zagrały na podobnym poziomie, ale przerwa mogła coś zmienić. Zobaczymy, kto lepiej wykorzystał ten kwadrans w szatni. Ostry atak na nogi, to nie może się skończyć inaczej niż pokazaniem żółtej kartki. Żółta kartka. Sędzia tu nie może chyba postąpić inaczej.
Tak, całkowicie zgadzam się z tą decyzją.
Zgrywa w pole karne. Odważnie i skutecznie. Brawo! No proszę, wytrzymuje tę fizyczną presję. Ależ przechwyt, prawie pod bramką rywali. Za chwilę może być groźnie. Tak powinien wyglądać czysty odbiór. Alibek ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Ale ta akcja jednak nie będzie miała dalszego ciągu. Ach, niewiele brakowałoby dojść do tej piłki. No ale mamy out. A więc jest przerwa w grze. Będziemy mieli zmianę. Alibek. Wciąż prą naprzód. Z tej mąki może być chleb. Mo- może im dać prowadzenie! Piłka trafia za linię końcową po rykoszecie. Mamy więc rzut rożny. Czas na zmianę. Zaraz ktoś wejdzie na boisko.
Dobre przerwanie akcji rywala. I teraz rzut wolny. Tak nie można grać. Będzie zmiana. Czy wywołana kontuzją, czy bardziej taktyczna? Może się okaże za chwilę. Tak, sprawa wyjaśniona. Piłka wybita. Świetnie teraz. Utrzymuje piłkę po właściwej stronie linii. Wejście po piłkę na piątkę z plusem. Piłkarze pograją jeszcze zaledwie pięć minut. Nie ma co czekać. Jeśli chcą to wygrać, to muszą tu coś jeszcze strzelić. Może teraz. Holuje piłkę. Co teraz wymyśli? Żółta kartka. Sędzia tu nie może chyba.